Widziałam tą kurtkę, co chciałaś na Vintage'u. No na pewno nie, to jest nowość, a w ogóle mówi się Vinted. No mówię ci, zamówiłam czternaście złotych, ale Elkę tylko mieli. To ci babcia maszyną zwęzi gumeczkę do szyji. Jeszcze gacie mi tam zacznij kupować. Już nie przesadzaj, ale staniczki ci wzięłam. A cie ona i tak nie ma na co założyć. Zamknij kopary, bo ci mama pampersy z Vinted kupi. Zobacz, jakie Air Force'y, czterdzieści trzy złote. Mamo, R jest napisane przez E, a w ogóle to są jakieś chińskie. Rozmiar trzydzieści dziewięć, ja mam trzydzieści siedem. Ale za dwa lata będą w sam raz. Biorę. Mamo, boję się ciebie. Patrz, to jest taka kurtka, jaką miałam na studiach. dwieście złotych, identyczna, jeszcze mój rozmiar X S. No, na studiach to ty miałaś X S. Nie no, muszę ją zamówić. Wszystkie wspomnienia wracają. Heniutek ktoś tą starą dermę po jej ręce kupił. Za dwadzieścia złotych wystawiłam. Nie, dwieście mi się wbiło. Jedno zero więcej. Ludzie to są kopnięci. Ty weź to na balkon rzuć. piętnaście lat myszy w to srały, to przewietrzyć trzeba. Jezu, aż czuję ten zapach młodości. Ja się wtedy perfumowałam taką wanilią.